Witam serdecznie, z tej strony Luigi Cramp. W dzisiejszym filmie obsadzimy sobie w końcu mój malutki zbiorniczek, który zakładałem niedawno, roślinkami, które mi dzisiaj przyszły, i też pokażę Wam lampkę, jaką do niego sobie zamówiłem. Otóż tu jest nasz zbiorniczek. Lampka invitalowska, malutka taka, 5-watowa na USB. Tak się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że kurde, rozświetla to super. Naprawdę bardzo fajny efekt daje ta lampka w takim małym zbiorniczku z tymi skałkami. Naprawdę elegancko. No i tutaj sobie zamówiłem dwa koszyczki Anubiasa Nana Bonsai. To sobie za chwilę tutaj ładnie w środku wszystko obstroję, tak jak zamierzałem. A tutaj mam jeszcze Eleocharis SP Mini. Zobaczymy, czy on jest in vitro. Też sobie go tutaj obsadzę jako taki trawniczek. Nie za dużo, ale troszkę. I zobaczymy, jak się to będzie prezentować, ten zbiorniczek z tymi roślinkami, nie? Tutaj ładnie lampka jest schowana za skalniaczkiem, że jej nie widać. Tutaj sobie oczywiście wykorzystałem aranżację z poprzedniego zbiornika. Taką dokładkę jakby z moim kwiatuszkiem. Także wszystko ładnie tutaj rośnie. No a tutaj co do tego zbiorniczka to osobny film jest. Także też będzie zajebisty, też będzie zajebiście wszystko tutaj zrobione, ale to na osobny. A na dzień dzisiejszy skupmy się na tym małym zbiorniczku tutaj, nie? Także ja sobie teraz tutaj spuszczę wodę z tego zbiornika do wiadra. Obczyszczę sobie te anubiaski. Jest tutaj na tyle dużo szczelin w tym moim skalniaku, że po prostu je tam ładnie powciskam. A no zobaczymy, gdzie niegdzie tutaj może na górze to przykleję na kleju cyjanoakrylowym gęstym. Zobaczymy, no ale myślę, że pójdzie to gdzieniegdzie właśnie powciskać, nie? Także biorę się tutaj za spuszczanie wody i działamy. A tutaj taka ciekawostka jeszcze. Kupiłem sobie taką kostkę USB. Teraz dwa, bo te lampki są na USB i po prostu mam to na jednym sokecie Wi-Fi wszystko i sobie to fajnie będzie tak działać. Także oczywiście koszulka na kaloryferze z znanego dyskontu spożywczego, to nie jest reklama, nie jest moim sponsorem, ale się suszy. Dobra, widzimy się za chwileczkę, jak będzie zbiornik obsadzony roślinkami.
Pokazywałem już wielokrotnie też na swoim filmie, jak czyścić rośliny. Wiadomo, że większość z Was akwarystów ma w tym wprawę i wie, jak to robić, ale być może będzie ten film oglądał ktoś nowy zupełnie, początkujący. To pokazuję. Tutaj aktualnie już jest jedna roślinka wyczyszczona, ale pokażę Wam na przykładzie drugiego koszyczka. Jak widać, no ciężko to z tego koszyka wychodzi,
Nie, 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 nie.
więc sobie to rozcinamy. Taki koszyczek. Wyciągamy sobie zawartość, no i tu mamy teraz tą nieszczęsną watę, nie? Więc najlepiej wziąć mały widelec i delikatnie sobie wszystko ładnie wyszczotkować.
Cześć, przebrałam się. A kasino się w kuli boi się troszeczkę.
O.
Były sobie małe.
Tutaj macie koncert muzyczny jeszcze gratis. O. No i takim właśnie sposobem mamy roślinkę wyczyszczoną. Potem sobie ją tylko bez żadnego problemu, śmiało, bez strachu rozrywamy na różne mniejsze części. Wiadomo, w zależności od tego, ile potrzebujemy, nie? A jeżeli chodzi o takie rośliny in vitro, to też sobie rozszczepiamy na kawałeczki, płuczemy z tego żelu i można śmiało sadzić. No. No i tak się prezentuje już nasz zbiorniczek po obsadzeniu roślinami. Super się prezentuje. Tu nasz skalniaczek. Woda wykrystalizowana, lampka Invitala spełnia swoje zadanie. Filterek dmucha. Pięknie, naprawdę podoba mi się bardzo. Tutaj troszkę rozjaśniłem teraz. Także jest petarda. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.